Cześć!
Trwa Adwent, czyli okres radosnego oczekiwania na spotkanie z Chrystusem.
Ale jak poradzić sobie z trudnym życiowym doświadczeniem, które zazwyczaj przychodzi nieoczekiwanie? I po ludzku zadajemy sobie pytanie, gdzie w tym wszystkim jest Bóg?
O tym porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi gośćmi, którzy jako młodzi kapłani musieli zmierzyć się w swoim życiu z sytuacją graniczną.
Czerwiec 1961 roku był bardzo upalny. Było gorące lato, kończył się rok szkolny. Najlepsi uczniowie z piątych klas szkoły podstawowej nr 17 z ulicy Krochmalnej wybierały się na wycieczkę. Byli to wybrani uczniowie, najlepsi w nagrodę. 23 czerwca o godzinie 10 autokarem odjechali w kierunku Kazimierza. Tam dzieci zwiedzały miasto, bo taki był plan. Później najważniejszym dla dzieci punktem programu była kąpiel w Wiśle. Po południu, około godziny 15, dzieci wraz z opiekującymi się nimi nauczycielkami ruszyły nad Wisłę. Nie była to plaża strzeżona, nie było ratowników. Dzieci weszły do wody z jedną z nauczycielek, część dzieci, nie wszystkie, ale około 20 osób. Weszły do wody, bo chciały przejść na taką wysepkę piaskową, która była blisko, a woda w tym miejscu miała być płytka. Takie było założenie. Ponieważ miały się pilnować, więc weszły trzymając się za ręce. Niestety w pewnym momencie jedna z dziewczynek zaczęła się topić. Pani Jadwiga, opiekunka, ruszyła jej na pomoc. Tą dziewczynkę udało jej się uratować. Za nią zaczął się topić chłopiec. Później właściwie wszystko wymknęło się spod kontroli. Dzieci wciągały jedne drugie, piasek pomiędzy tą wysepką a plażą usuwał się spod nóg, a głębokość była podobno ponad 2 metry. I w ten oto sposób do tej wody wpadło 13 dzieci i te 13 dzieci w tej Wiśle utonęło. Uroczystości pogrzebowe były 28 czerwca. Ja o tych uroczystościach pierwszy raz słyszałam w wieku 3-4 lat od mojej mamy. Mama mi opowiadała, jak przy Bramie Krakowskiej, ponieważ Królewską w górę jechał ten kondukt na Lipową, pojawiły się żuki z FSC, a na każdym pojedyncza biała trumna z kwiatami. Padał deszcz, więc las parasoli. To byli tam chyba wszyscy mieszkańcy Lublina, którzy wiedzieli o tej tragedii.
Władze chciały bardzo szybko zamknąć ten temat. On był bardzo niewygodny. Była to chyba największa tragedia w powojennej Polsce. A po wakacjach dzieci wróciły do szkoły i nikt nigdy już o tej tragedii nie wspomniał.
Kiedy w 2008 roku obejmowałam stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej nr 17, w ogóle nie miałam pojęcia o tej tragedii. Natomiast w momencie, kiedy zaczęłam poznawać historię szkoły, interesować się przeszłością, to oczywiście dowiedziałam się również o tej tragedii dzieci. Staraliśmy się upamiętniać ten dzień, 23 czerwca. Dzieci chodziły z kwiatami, ze zniczami na miejsce pochówku dzieci, czyli na cmentarz przy ulicy Lipowej. Jest dla mnie czymś niepojętym, że można przejść obok tego obojętnie, bo ja nawet teraz, znając to przede wszystkim z opowiadań, z historii, z czasopism, ze zdjęć, wciąż przeżywam na nowo tę tragedię. Wciąż mam taki smutek w sercu, bo jest to dla mnie coś niepojętego, że taka tragedia nie dość, że się wydarzyła, co straszne, to jeszcze próbowano jakby ją zatuszować, schować. Nie pozwalano na to, aby o tym mówić, wspominać. W pamięci Lublinian jest tablica w szkole, natomiast chcielibyśmy upamiętnić to taką tablicą, obeliskiem również w Kazimierzu Dolnym.
W nurtach Wisły zginęło 13 dzieci. Była to Marysia, Basia, Jurek, Ewa, Małgosia, druga Basia, Władzio, Czesio, Zbyszek, Leszek, dwie Elżbiety i Mirka. Wśród tych dzieci były rodzeństwa cioteczne, czyli było po dwoje dzieci, po troje z jednego domu.
23 czerwca 1961 roku. Tego dnia dzieci ze szkoły podstawowej nr 17 w Lublinie zginęły podczas wycieczki szkolnej, tonąc w Wiśle. Jak ksiądz biskup wspomina tamten dzień?
Ja dowiedziałem się osobiście od taksówkarza, gdy jechałem do księdza proboszcza, żeby mu złożyć życzenia imieninowe. On mnie poprosił o pomoc, żeby najpierw dowiedzieć się, czy przypadkiem nie będzie pogrzebu państwowego, to znaczy wówczas państwowy pogrzeb to bez osoby duchownej, ale Państwo pokrywało wszystkie koszta. Odpowiedź nauczycielki była, że przedstawiciel kuratorium powiedział, że będzie taki pogrzeb, jaki sobie będą życzyć rodzice, żeby nie powiększać ich bólu.
Z władzy tej państwowej, gdzieś wojewódzkiej, przyszedł taki gość, przedstawiciel i mówi: proszę księdza, słyszymy, że organizujecie pogrzeb tych dzieci, ale mówi, tylko proszę nie powiadamiać księży z innych parafii. Nie chcemy, żeby to się rozniosło, więc z innych parafii nie chcemy księży. Ja mówię, ja nikomu nie będę zabraniał. Kto zechce pójść, to przyjdzie. Ludzie i tak docenią to, co się stało i bez żadnej zachęty, bez żadnych zaproszeń na pewno przyjdą. To później, jak szliśmy z tym pogrzebem, to cała ta ulica Krochmalna od kościoła aż powiedzmy tam do tego zejścia na Młyńską ulicę była zastawiona ludźmi. I jak myśmy przeszli, to wtedy ci ludzie za nami przyszli na cmentarz.
Proboszcz zapraszał mnie jako tego, który ostatni ich w szkole uczył, żeby wziąć udział w tym pogrzebie i ewentualnie parę słów powiedzieć. I na tych parę słów wykorzystałem tę oto kartkę, że Pan Bóg powołał do swojego królestwa te, które były najlepiej przygotowane, a na dowód ich przygotowania mam tę karteczkę od jednej dziewczynki, która napisała rok wcześniej: z okazji księdza prefekta imienin przyrzekam przyjmować Komunię Świętą przez 9 pierwszych piątków miesiąca. Lublin dnia 3 kwietnia 1960 roku. Osnułem na bazie tej karteczki, że widocznie Pan Bóg uznał te dzieci jako najbardziej przygotowane do spotkania z Nim bezpośredniego w Królestwie Niebieskim.
Czy pamięta ksiądz biskup, jakie uczucia księdzu biskupowi towarzyszyły, gdy się ksiądz dowiedział o tym, co się wydarzyło?
No, zacząłem myśleć też o mojej drodze kapłańskiej, że wśród żyjących Trzeba służyć i przy okazji pogrzebu takich niewinnych dzieci.
Czy wydarzenie z 61 roku wpłynęło na księży kapłańską drogę?
Gdybym drugi raz miał w życiu podejmować decyzję i jakaś młodość mi się powtórzyła, to też bym tę drogę wybrał. I to nie dlatego, że miałem szczęście czy studiować na KUL-u jeszcze dodatkowo, czy byłbym wikariuszem. Wtedy każdy wikariusz miał ileś godzin nauczania religii i to nas podtrzymywało, że jesteśmy potrzebni. Jesteśmy przygotowani. Jednym z naszych obowiązków jest chowanie zmarłych, a wśród zmarłych są naprawdę nieraz niewinne dzieci, ale są dorośli. W normalnym porządku naszym ludzkim wydaje się, że Pan Bóg powinien brać po kolei, ale Pan Bóg tak ma inne plany niż nasze ludzkie.
Co to jest kryzys wiary?
No, kryzys wiary, jeśli ktoś chodził, cieszył się, że jest wierzącym, autentycznie przyznawał się do wiary, a później z jakichś powodów, czy złego przykładu, czy zaniedbania, najczęściej z zaniedbania, z lenistwa po prostu. Woli w inny sposób spędzić Dzień Pański, aniżeli pójść do kościoła. I w ten sposób powstaje kryzys wiary u wielu osób.
A jakie wydarzenia mogą powodować te kryzysy?
Czasem właśnie nagła śmierć kogoś w rodzinie, kogoś bliskiego, a czasem zły przykład katolików, bo wszyscy należymy do Kościoła.
Jaką receptę ksiądz biskup nam młodym dałby na to, żeby poradzić sobie z ewentualnym kryzysem wiary, który prędzej czy później w jakimś stopniu w naszym życiu się pojawia?
Papież Franciszek nieraz powtarza, jak nie wiecie, jak sobie poradzić, pytajcie dziadków. Oni wam przypomną, co oni przeżywali, w jakich trudnościach oni żyli i działali.
Trudne doświadczenie to szansa na bardziej trwałe, dojrzałe, po prostu Twoje poznawanie Boga.
Bo wiara nie jest pewnością, ale otwartością na Boga. W pytaniu, w szukaniu, niekiedy we łzach, w gniewie, w proteście albo w nieustannej prośbie o ufność i wytrwałość.
Dlatego przeżywając tegoroczny Adwent, dobrze zaopiekuj się swoją wiarą, która jest ciągłym poszukiwaniem i zawierzaniem.
Do zobaczenia za tydzień.